No i kombajnowanie gorczycy rozdrabniaczem. Pułapkę zabrałem, nie będzie już w tym roku potrzebna. Mam tylko taką nadzieję, ja tu w żaden kamień nie przypierdolę. Bo tutaj były polne głazy niepozbierane, oczywiście sąsiad nie pozbierał. No nic, powoli jakoś to zrobimy. O, tu słonecznik, ale też jakiś rzadziutki taki, kurde. Ktoś sobie posiał. No fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Zaraz to kończę i wracam do domu. I co? Ciśniemy. Kolejny przejazd, może trochę za wysoko nawet. Opuszczę za chwilę, tylko no, za wysoko. Zaraz będzie słychać, jak przypieprzę w jakiś kamień, kurde. Ale co wam powiem? Elegancko. Czuć zapach żniw. <laughs> Zaraz kończymy to. Trzeba wracać. Nie wiem, niżej mu już chyba tu nie będę kosił, bo obawiam się trochę o te kamienie. Tak to bym po samej ziemi cisnął. Już kiedyś rozwaliłem rozdrabniacz. Poszły wszystkie, no, cztery noże, no bo tu jest jedno śmigło, cztery noże i dwa przeciwnoże, wszystko poszło. Koszt ich, a chyba 400 albo 500 zł, jak dobrze pamiętam. O, tutaj poplon na nowym polu sobie rośnie. Też kiedyś będziemy go cisnąć, ale na razie niech sobie będzie poprzeczniak. Obkosiłem tutaj, bo tutaj ogólnie jest droga, powinna być gminna, nie? No i tyle mi zostało. Wracam zaraz. No i mamy wykoszone. O. Tak jak mówiłem, nie robiłem tego nisko, ale tak idę sobie i patrzę. Tyle kurwa towaru na ziemi. To już tu by było ze 100 kilo. Z 5 arów. Ja pierniczę. No nic, przytalerzować to. Sąsiad może sobie kogoś złapie, przytalerzuje mu ktoś albo przyagreguje i będzie rosło od nowa. Na tyle co tu jest, to na pewno będzie rosło to od nowa. Chociaż nawet jakby to zostawił, chyba że trawą.
Chyba że trawo, kurde, przy tego. Zobaczcie. Jest, i to ładna, gruba. Na poplon by była, jak nic. Dobra, pozdrawiam was, na razie, trzymajcie się, cześć. A, jeszcze, kurde, chmura gdzieś ta zawisła tam i cały czas jak kosiłem, ona tam była. Cały czas w tym samym miejscu. Na szczęście mnie nie złapała, może gdzieś to za godzinkę, za dwie, ale ja już się stąd zbieram. Także niech sobie pada. Niech sobie pada. I wracamy. Już się robi szarówka jeszcze przez tą chmurę. To już całkiem. Ale nie o tym, jadę sobie i tak myślę. Gdybym miał swój kombajn zbożowy, to ten poplon bym sobie skosił za miesiąc. On na razie kwitnie, jest zielony, część zielonego. Ale nie skoszę. Znaczy skoszę rozdrabniaczem, nie? <laughs> Pójdzie w ziemię. Tak by zawsze było może parę kilo na, kurde, na zasianie. Tam z tamtego kawałka, jakby, bo tam jest gorczyca i rzodkiew. Kurde, no, parę kilo by było. Tylko wziąć usługę. Wziąć usługę, o, coś zapiernicza. Wziąć usługę, zapłacić. Tam jest prawie hektar, to no, dobrym kombajnem, no nie wiem ile. Godzinę ci kosił? Czy ile? To weźmie zaraz z 500 zł, to za 500 zł to ja se kupię tyle, kurwa, poplonu, że mi się odechce tego kombajnu i tego, kurwa, kurzenia się. No. No nic. No, pójdzie też pod rozdrabniacz pewnie. I na tym się skończą poplony. Będziemy sadzić porzeczki. To jest na razie tak, aby przytrzymać, kurde, chwast chwilowo do jesieni. I nie będziemy się wygłupiać tutaj, kurde, żadne zboża, dupy Maryny, bo to się wszystko nie opłaca. Co by to nie było, to się nie opłaca. Jeden był taki komentarz, kiedyś jakiś chłopak <coughs> mi pisze: powiedz coś po rolniczemu, że się nie opłaca. A ja mu odpisałem: no bo się, kurde, nie opłaca. I tym miłym akcentem zakończymy to. No, na razie, pozdrawiam was, do następnego, cześć.